Witajcie moi widzowie, z tej strony Julka i Natana.
Witamy wszystkich na naszym kanale. Dzisiejszą wycieczkę odbędziemy do Opactwa Benedyktynów w Tyńcu i opowiemy Wam, dlaczego warto tutaj przyjechać. Można dostać się tutaj na wiele sposobów. Komunikacją miejską, samochodem, czy nawet tramwajem wodnym z centrum Krakowa. My wybraliśmy się tutaj samochodem. Przyjeżdżając do opactwa, warto zatrzymać się na pierwszym parkingu po prawej. Jest większy i łatwiej dostępny. Bliżej opactwa znajduje się mniejszy parking, ale on najczęściej jest całkowicie zajęty. Po około pięciu minutach dochodzimy do murów opactwa. Drogą wzdłuż muru idziemy w kierunku bramy. Wejście do opactwa jest darmowe. Warto pamiętać, że na teren opactwa nie wolno wprowadzać psów. Pierwszą rzeczą, która się rzuca po wejściu na dziedziniec opactwa, jest kościół świętego Piotra i Pawła. Kościół klasztorny to trójnawowa świątynia, która ma gotyckie prezbiterium i barokową nawę główną. We wnętrzu najcenniejszymi zabytkami to rokokowy ołtarz główny z czarnego marmuru, przedstawiający Świętą Trójcę i apostołów świętego Piotra i Pawła. Wzdłuż ścian ołtarza znajdują się drewniane stele z siedemnastego wieku, ozdobione motywami z życia świętych, w tym świętego Benedykta. Późnobarokowa ambona w kształcie łodzi, utrzymana w czarno-złotej tonacji. Dziedziniec jest bardzo obszerny. Znajduje się na nim też zabytkowa studnia z tysiąc sześćset dwudziestego roku.
Znajduje się też tu wejście do muzeum, sklepu, małej restauracji. Jeśli mamy więcej czasu, warto odwiedzić muzeum. Za drobną opłatą możemy zobaczyć ciekawe eksponaty. W sklepie można się zaopatrzyć w różne lekarstwa i regionalne produkty. Po udanych zakupach czekał nas smaczny deser. Z murów opactwa rozciąga się też wspaniały widok na Wisłę i okolice. W pogodny dzień rozciąga się też piękny widok na Beskidy.
Zapraszamy do Tyńcu. Tu jest pięknie i zostawcie dużo lajków i subskrypcję pod kanałem. I ja mam pyszne lody. I pa.
Dlaczego warto odwiedzić opactwo w Tyńcu? Bo jest to wspaniałe miejsce pełne historii, doskonałe na popołudniowy wy- wypad z przyjaciółmi, z rodziną czy z dziećmi. Można tu zjeść smaczne ciastko, wypić kawę, a nawet zjeść pyszny obiad. Dziękujemy wszystkim za oglądanie, zasubskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia.